Po przypadkowym spotkaniu kierowca taksówki i supermodelka zaczynają intensywny romans, który zmienia ich życie. Pewnego ranka Michael wstaje z łóżka, robi ćwiczenia oddechowe i kontynuuje swoją unikalną rutynę, machając małą białą flagą przed lustrem w łazience. W międzyczasie Philip próbuje nawiązać intymność ze swoją żoną Sarą, a kiedy ona nie reaguje, pyta, czy kiedykolwiek znowu będzie z nim uprawiała miłość. Kobieta zapewnia męża, że go kocha, ale gdy on powtarza pytanie, ona nie odpowiada. Równocześnie Michael ubiera się i dzwoni do restauracji, aby zamówić swoje zwykłe śniadanie z dostawą. Kilka minut później otwiera drzwi, aby odebrać jedzenie i dzisiejszą gazetę. Później tego dnia Sara, supermodelka, jest nękana przez paparazzi i fanów przed restauracją, a ona uprzejmie poświęca im kilka sekund swojego czasu, zanim weźmie taksówkę. Wsiada do pojazdu i mówi Michaelowi, kierowcy taksówki, dokąd chce jechać. Mężczyzna rozpoznaje kobietę, ale ona obojętnie traktuje go jak zwykłego kierowcę. On pewnie oznajmia, że jest typem faceta, który wysyła kobiecie tysiąc róż do jej pokoju hotelowego lub leci na drugi koniec świata, aby zobaczyć jej uśmiech. Sara kpi i mówi, że byłby to typ faceta, który szuka złamanego serca. Michael odpowiada, że nigdy się nie zakochuje, a ona mówi, że tym razem on by się zakochał. Kiedy docierają do celu, kierowca taksówki wysiada z pojazdu i zaprasza modelkę na randkę. Jednak ona tylko się uśmiecha i mówi do widzenia. Przed powrotem do taksówki mężczyzna zauważa gumkę do włosów, którą zostawiła na tylnym siedzeniu, chwyta ją i wącha. Tego wieczoru Michael je kolację ze swoimi przyjaciółmi Sally i Robinem. Kobieta w okularach mówi, że oczekuje, iż pozostali dwaj będą na jej ordynacji episkopalnej w ten weekend, ponieważ jest to część jej pracy dyplomowej, gdzie ma nadzieję zostać księdzem. Nagle mężczyzna widzi Sarę przechodzącą obok i wybiega z restauracji. Kiedy modelka go zauważa, mówi swoim przyjaciołom, że wróci do domu na piechotę zamiast wsiadać do taksówki. Podczas spaceru kobieta wspomina, że jest mężatką, a on spokojnie to zbywa i mówi, że nie ma nic przeciwko, bo cierpliwie poczeka, aż się w nim zakocha. Modelka zatrzymuje taksówkę i upiera się, że spotkali się przypadkowo i że nie będzie następnego razu, ale on się z tym nie zgadza. Następnego dnia przyjaciele Michaela mają trudności z uwierzeniem, że po prostu przypadkiem spotkał supermodelkę w swojej taksówce i że ona także przypadkowo pojawiła się przed restauracją zeszłej nocy. Mówi kobietom, że nie muszą martwić się o to, że złamie sobie serce, bo ona jest mężatką, ale sceptyczna Sally wyraża obawy, że może nie wiedzieć, w co się pakuje. Michael mówi, że nie ma nawet numeru telefonu Sary i wierzy, że może jej już nigdy nie zobaczyć. Następnego dnia kierowca taksówki przypadkowo napotyka modelkę stojącą przed zakładem karnym dla kobiet. Ona z ciekawością obserwuje więźniarki całujące swoich kochanków przez kraty i mówi, że ją to fascynuje. Kiedy kobieta wsiada na tylne siedzenie, Michael mówi jej, żeby usiadła z przodu, a ona się zgadza. W jego mieszkaniu kierowca taksówki przyciska kobietę do lodówki i namiętnie ją całuje. Ona stanowczo mówi, że nie będzie z nim spać, więc zaspokaja ją w inny sposób, szepcząc jej do ucha. Przytłoczona wszystkim, co się dzieje, Sara odpycha Michaela i wybiega z mieszkania. Później modelka słyszy sygnał faksu i znajduje romantyczny wiersz napisany przez mężczyznę.
Następnego dnia Sally gani Rebinę za aprobowanie działań ich przyjaciela z zamężną kobietą. Jednak on ledwo słucha ich rozmowy, ponieważ jest zajęty sprawdzaniem swojej poczty głosowej, czy nie ma wiadomości od Sary dotyczącej wiersza, który jej wysłał. W końcu słyszy wdzięczną odpowiedź modelki i uznaje to za zaproszenie do ponownego spotkania. Później Michael wślizguje się na pokaz mody i obserwuje modelkę kroczącą po wybiegu. Kiedy ona zauważa go w tłumie, uśmiecha się i gestem zaprasza, aby spotkał ją za kulisami. Mimo że zaprosiła go na filiżankę herbaty, on zabiera ją do swojego mieszkania, gdzie uprawiają miłość zaraz po wejściu do środka. Ponieważ oboje nie cieszyli się tym doświadczeniem, zgadzają się, że może to dlatego, że to był ich pierwszy raz razem. Później Sara podkreśla, że nigdy nie opuści swojego męża dla kierowcy taksówki i ma nadzieję, że on to rozumie. Jednak Michael proponuje kilka pomysłów na to, jak powinni kontynuować swój związek. Choć preferuje taki, w którym kontynuują romans, podczas gdy jej mąż spędza następne dwa miesiące w Europie, ona mówi, że najlepiej będzie, jeśli pozostaną dobrymi przyjaciółmi i nigdy więcej nie będą ze sobą spać. Tego wieczoru jedzą kolację w restauracji, gdzie Sara mówi, że je najlepszy burger, jaki kiedykolwiek miała. Kiedy wraca do swojego mieszkania, sprawdza faks i znajduje kolejny wiersz od kierowcy taksówki. W ten weekend, w drodze na ordynację Rebinę, Sara pyta Michaela, gdzie nauczył się pisać. Zamiast odpowiedzieć na jej pytanie, żartuje, że ten, kto wysyła jej wiersze, po prostu jest w niej zakochany. Przed ceremonią, kierowca taksówki przedstawia Sally supermodelkę. Po wydarzeniu, Robin pyta innych, co sądzą o rytuale. Sara mówi, że ją to zaskoczyło, ponieważ identyfikowała się z walką z życiem, miłością i Bogiem. Dodaje, że myśli, że więcej ludzi powinno to zobaczyć, a jej wysoka ocena zjednuje przyjaciół mężczyzny. Podczas gdy modelka jest w toalecie, przyjaciele przyznają, jak bardzo ją polubili i jak nie jest tak spięta, jak myśleli. Zauważają również, że widzą, jak bardzo Sara go lubi, tylko na podstawie tego, jak na niego patrzy. Tuż przed jej powrotem do stołu, Michael ujawnia, że on i kobieta kochali się zeszłej nocy. Później tego wieczoru, Sara dzieli się, że martwiła się, że jego przyjaciele mogą myśleć, że jest głupia, i ujawnia, że chciała zostać weterynarzem, zanim została modelką. Następnie pyta, dlaczego on decyduje się być kierowcą taksówki, mimo że jest tak utalentowanym pisarzem. Mówi, że jest wdzięczny za swoją pracę, ponieważ nauczył się wiele przez ostatnie dziesięć lat, które ją wykonuje. W jej mieszkaniu telefon dzwoni, a ona odbiera połączenie od Philippa. Po usłyszeniu czułych słów, które modelka wypowiada przez telefon, kierowca taksówki idzie do łazienki i wącha jej perfumy. Kilka minut później Sara podąża za Michaelem na poddasze i kończy rozmowę. Kiedy mówi, że lepiej odejdzie, ona prosi go, żeby został, i dzielą się pocałunkiem. Nagle modelka popycha go na podłogę, wiąże mu ręce nad głową, zakrywa twarz jego koszulą i uprawiają miłość. Po akcie mężczyzna idzie do kuchni, żeby wziąć przekąskę z lodówki. Kilka godzin później powoli wstaje z łóżka, aby nie obudzić śpiącej kobiety. Następnie zostawia odręczny wiersz i pudełko czekoladek obok niej. Następnego ranka Sara dzwoni do Michaela, a on wyjaśnia, że chociaż chciał obudzić się obok niej, czuł się dziwnie, dlatego wyszedł w środku nocy. Kobieta rozumie jego argumenty i dodaje, że dzwoniła, ponieważ chciała mu tylko powiedzieć, że za nim tęskni.
Później tego dnia Sally i Robin pytają Michaela o intymne szczegóły dotyczące jego ostatniej nocy z Sara. Jednak mężczyzna odmawia rozwodzenia się na ten temat, zwłaszcza że przy stole siedzi matka Sally. Wieczorem Sara i Michael spędzają czas w jego mieszkaniu i zamawiają jedzenie z kilku restauracji. Gdy jedzenie przybywa, otwierają paczki na podłodze w salonie i jedzą z apetytem. Modelka zauważa, że nie ma nic przeciwko płaceniu swojej części, gdy kupują jedzenie, ale Michael upiera się, że to on zawsze płaci za wszystko, gdy są na randce. Pyta ją, ile zarabia w ciągu dnia, a ona odpowiada, że dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. On żartuje, że zarabia tylko trochę mniej niż ona. Po posiłku Michael pyta, czy zachowała peregani z zamówień, na co ona pyta, dlaczego. Następnie drażni ją, mówiąc, że mogą ich użyć do odparcia plotek sugerujących, że cierpi na zaburzenia odżywiania, co ją rozśmiesza. Chwilę później Michael pyta, czy mogą w końcu uprawiać miłość delikatnie, inaczej niż wcześniej. Przenoszą się do łóżka i robią to przy świecach. Po akcie Sara mówi, że musi jutro lecieć do Hiszpanii, aby spotkać się z mężem. Dodaje, że będzie sama w Barcelonie przez weekend, a potem spotka się z Philipem w Madrycie. Michael wyraża, jak bardzo będzie za nią tęsknił, więc ona zapewnia go, że wróci za tydzień. Gdy Michael prosi ją, aby spędziła noc, wzdycha i mówi, że choćby chciała, to sprawia, że wszystko wydaje się zbyt realne. Następnego dnia Michael i Sally kibicują Robinowi, gdy odbiera dyplom. Przyjaciele pytają, czy dołączy do nich na lunch, ale on mówi, że nie może, bo ostatnio zaniedbuje pracę i musi jeździć taksówką, zwłaszcza teraz, gdy Sara jest w Hiszpanii na tydzień. W międzyczasie w hotelu modelka znajduje samotną różę na klamce drzwi. Gdy wchodzi do pokoju, widzi tysiąc róż rozrzuconych po całym pomieszczeniu i przypomina sobie, co Michael powiedział podczas ich pierwszego spotkania w taksówce. Pokojówka wyjaśnia, że musieli sprowadzić kwiaty z Wysp Kanaryjskich, bo nie było wystarczającej ilości róż w Barcelonie. Później Sara zostawia Michaelowi wiadomość głosową, mówiąc, że jest najbardziej szalonym, najnamiętniejszym mężczyzną, jakiego kiedykolwiek spotkała, i że jest smutna, że nie może być tam z nią, aby zobaczyć, jak piękne są te róże. Następnego dnia modelka przybywa do apartamentu swojego męża w Madrycie, a on mówi, że właśnie przeczytał o tysiącu róż, które rzekomo wysłał do jej pokoju wczoraj. Sara zauważa, że ten sam artykuł twierdził, że byli na kolacji z słynnymi projektantami zeszłej nocy i dodaje, że dziennikarze zawsze wymyślają takie historie. Philip zastanawia się, czy te kwiaty mają coś wspólnego z tym, że nie wydaje się szczęśliwa na jego widok. Aby go uspokoić, Sara zapewnia, że cieszy się z jego widoku, ale on jej nie wierzy. W końcu rzuca filiżanką kawy na podłogę i pyta, czy sypia z kimś innym. Ona zaprzecza i zadaje mu to samo pytanie. Ostatecznie przyznaje, że w ciągu ostatniego roku spał z dwiema różnymi kobietami, ale przypomina również, że jego żona nigdy nie chce uprawiać z nim miłości. Wściekła Sara mówi, że ma dość bycia tylko ozdobą męża i zawsze musienia bywać w tych samych modnych miejscach w Nowym Jorku i Europie. Pyta, dlaczego nie mogą po prostu zamówić chińskiego jedzenia, usiąść na podłodze i rozmawiać o Bogu.
Philip nie rozumie, o co jej chodzi, i proponuje, żeby pojechali na wakacje na Bali, żeby wszystko sobie wyjaśnić. Kiedy ona mówi, że nie wie, czego teraz chce, on podkreśla, że mimo że lubi powierzchowne rzeczy w życiu, nigdy nie widział jej tylko jako nagrody, ale jako kobietę, którą kocha i osobę, z którą chce spędzić resztę życia. Ponieważ nie może jeszcze wybaczyć mu zdrady, Philip mówi, że da jej czas i przestrzeń, aby zastanowiła się, jak powinni kontynuować swoje małżeństwo. Kilka dni później Michael zatrzymuje się przed mieszkaniem Sary, aby przekazać służącej prezent, który chciałby, żeby otrzymała na lotnisku. Kiedy wraca do Nowego Jorku, pracownik lotniska wręcza modelce pudełko. W limuzynie Sara otwiera prezent i znajduje czekoladki oraz odręczne notatki. Później czyta wiersze, kąpiąc się w wannie, a następnie zostawia Michaelowi wiadomość, że chciałaby zobaczyć się z nim tak szybko, jak to możliwe. Następnego dnia sprawdza swoją pocztę głosową, ale nie ma żadnych wiadomości od Michaela. Wkrótce mężczyzna odwiedza mieszkanie modelki i bierze ją w ramiona. Tej nocy Michael przyznaje, że nie podobało mu się, że Sara była tak długo poza domem. Ona mówi, że obcięła pąki z kwiatów w Barcelonie, przyniosła je do Nowego Jorku i rozsypała płatki w swojej kąpieli ostatniej nocy. Kilka minut później zaprasza ją do tańca w środku restauracji i dzielą się pocałunkiem. Po spędzeniu całego dnia razem modelka sugeruje, żeby poszli do restauracji na kolację. W środku Michael rozpoznaje menedżera i mówi, że chodził do college'u z jego żoną. Mężczyzna pyta, czy jest także pisarzem, ale Michael odpowiada, że jest taksówkarzem. Nagle Sara nie ma ochoty zostawać w lokalu i mówi, że wolałaby zjeść gdzie indziej. W taksówce modelka mówi, że wie, że Michael nie lubi chodzić do modnych miejsc, do których ona chce chodzić. Zdezorientowany Michael wyjaśnia, że nie ma nic przeciwko jedzeniu w miejscach, które ona proponuje, ale ona nagle przyznaje, że nie zawsze chce jeść chińskie jedzenie siedząc na podłodze w jego mieszkaniu. Kilka sekund później Sara pyta, dlaczego wciąż kłamie na temat bycia pisarzem. On wzdycha i uważa, że nowość związana z sypianiem z bohemą taksówkarzem w końcu przeminęła dla supermodelki. Ona powtarza, że on nie wie nic o jej życiu, a ich związek nie był rzeczywistością. Michael kontruje, że wszystko, co do siebie czuli, było prawdziwe i że ona nie może sobie z tym poradzić. W końcu Michael ujawnia, że napisał książkę The Blameless, która była na liście bestsellerów dziesięć lat temu. Dodaje, że doskonale wie, jak wygląda jej życie, ponieważ sam latał po całym świecie i obracał się wśród bogatych i sławnych. Jednak zdał sobie sprawę, że nie lubi tego życia, więc wziął pieniądze, wrócił do Nowego Jorku i postanowił zostać taksówkarzem. Sara uważa, że jego wyjaśnienie nie wystarcza, aby wybaczyć mu ukrywanie istotnej części swojego życia przed nią i nazywa go samolubnym. W jej mieszkaniu Michael przeprasza i godzą się. Następnie idą do mieszkania Michaela, a po uprawianiu miłości ona mówi, że chciałaby spędzić noc i obudzić się w jego ramionach. Następnego dnia Michael budzi się i zdaje sobie sprawę, że modelki już nie ma. W międzyczasie Sara słyszy dzwoniący telefon, ale zamiast odebrać, szybko pakuje swoje rzeczy, przygotowując się do długiej podróży.
Później Michael spieszy się na lotnisko, a gdy nie widzi modelki, zdaje sobie sprawę, że już jest na pokładzie samolotu do Paryża. Wkrótce Sara dociera do hotelu męża i dzielą się pocałunkiem, co sugeruje ich pojednanie. Tej nocy Michael, który wziął kolejny lot do Paryża, widzi parę wychodzącą z restauracji otoczoną przez paparazzi. Gdy modelka zauważa Michaela, bez słów prosi go, żeby ją puścił. Zrozpaczony Michael płacze na środku ulicy, podczas gdy ona wyciera łzy, patrząc przez okno samochodu. Następnego dnia Sara widzi prezent na stole w ich hotelowym pokoju. W środku znajduje książkę Michaela i ostatni wiersz, który kiedykolwiek jej napisze, w którym w końcu wyznaje jej miłość. Tymczasem Michael decyduje, że nie chce już być taksówkarzem i wraca do pisania na pełny etat.